Dlaczego ty jako młody piłkarz nie zrobisz kariery? Bo jesteś zbyt leniwy i masz za wygodne życie. Po co mam zrobić indywidualny trening piłkarski albo udać się na siłownię, skoro można ze znajomymi zrobić jakiś ciekawy wypad na miasto w piątkowy lub sobotni wieczór, no albo koniecznie przejść misję w Fortnite. Talent zabija lenistwo i używki XXI wieku. Jeżeli to pokonasz, to już jesteś na bardzo dobrej drodze do bycia profesjonalnym piłkarzem. Pamiętaj, młody piłkarzu, że Instagram, telefon, TikTok, media społecznościowe to ci nie ucieknie, to na ciebie spokojnie poczeka. Natomiast ta kariera w wieku 15, 16, 17, 18 lat minie bezpowrotnie, jeżeli teraz nie wykonasz jakichś konkretnych ruchów w celu twojego rozwoju piłkarskiego. Zacznij być w końcu konkretnym gościem, odsuń te wszystkie niepotrzebne używki, weź się za siebie, zrób jakiś porządny trening, no i oczywiście działaj w kierunku twojego rozwoju piłkarskiego, a tymczasem do usłyszenia, cześć.